Moi drodzy, to już jest drugi odcinek naszej serii.
Mamy nadzieję, że pierwszy odcinek wam się spodobał. Wiemy, że za dużo się w nim nie działo, ale mam nadzieję, że w tym poczujecie dreszczyk emocji.
Zapraszamy do oglądania.
Dziewczyny w końcu dotarły do szkoły. Miały nadzieję, że nowa szkoła przyniesie im nowe, ale miłe wspomnienia. W końcu dotarłyśmy.
Właśnie.
Mam nadzieję, że faktycznie nowa szkoła będzie lepsza od tamtej. No dobrze, chodźmy. Hej, przepraszam. Tak. Czy wiesz przypadkiem, gdzie jest klasa 6A? Na drugim piętrze. Dzięki. Aha, i jedno zastrzeżenie. Jakie? Uważajcie na te po lewej. Niby czemu? No znowu ktoś tu po prostu umył podłogę. No to niby czemu mamy na nie uważać? Uważajcie na nie, ponieważ to są plotkary. Nikt ich w szkole nie lubi. I mogą znieść, no nie wiem jakby co, na was pecha. Więc nie zadawajcie z nimi i unikajcie konfliktów z nimi. Daj spokój, nie boję się takich dziewczyn. Dobra, chodź Karolin. Cześć dziewczyny!
Patrzcie, nowe cymbały przyszły do szkoły.
Działa podróbka lalki Barbie.
Jak śmiesz! Normalnie.
Wybacz nam, ale teraz idziemy. Chodź, tam chyba była winda. Wiesz co, miałaś rację do tamtych dziewczyn. Sorry, że ci nie uwierzyłyśmy. Nie no, spoko, ale słuchajcie, i tak już macie po prostu na pieńku z nimi, więc przykro mi, ale będziecie mieć pecha. Czemu tak uważasz? Bo każdy, kto się z nim zadaje, inaczej, każdy, kto się z nią zadaje, z tą Britney, czy jakiej tam, To kończy źle, jeśli wdaje się z nią w konflikt, a ten, kto jednak jest po jej stronie, to kończy dobrze. No ale no cóż, no już nie moja sprawa. Wybrałyście, chciałyście tak, to chciałyście, już trudno. A teraz jakby co, drugie piętro. Windą jedźcie. Wiecie, o co mi chodzi. Dzięki.
Pa!
Pa. Okej, już włączyłam piętro, jedziemy. Okej, chyba jesteśmy.
To chodź.
Jest! Klasa 6B. Nie, A. 6A. Klasa 6A. Chodź, Karolin. Przepraszamy za spóźnienie. Nie mogłyśmy znaleźć sali. Wszystko dobrze. A teraz proszę usiąść, usiądźcie. Jak to się tam mówi? I słuchajcie mnie, proszę.
Au, jesteś niepoważna?
Karolin, co ty robisz? Czemu wrzeszczysz na mojej lekcji?
Ale to ona!
Nie zwalaj winy na mojego najlepszego ucznia. Prawda, Britney? Jesteś bardzo grzeczna, nie? Nigdy nie miałam z tobą problemów.
Ale ona mnie pociągnęła za ogon!
Proszę pana, ja rozumiem, że pan zna Britney, no ale to nie nasza wina. Może nawet ona niechcąco ją pociągnęła, no ale nie wolno ją karać. Stajesz w jej obronie, Diana? Nie spodziewałam się tego po najlepszej uczennicy z tamtej szkoły. Obydwie idziecie do dyrektora.
Ale jak to?
No właśnie, nie. Czemu w pierwszy dzień musimy już iść do dyrektora? Przykro mi, ale takie są zasady. Nie toleruję hałasowania na mojej lekcji. Możecie wyjść z sali.
To chyba tutaj jest gabinet dyrektora. Chwila, chwila. Jakaś tu karteczka.
Nie, czekaj. Proszę pukać. Możemy wejść? Ej, nikt nie odpowiada. Halo? Dobra, wchodzimy.
Ej, zobacz, tu jest jakaś karteczka. Przeczytam. Dobra, dziwne, ale dobra, czytam. Posłuchaj mnie uważnie. Gdzie krew, tam ciało. Co? Gdzie ciało, tam morderca.
Co? O, co?
Gdzie morderca, tam Highland. Gdzie Highland, tam baza. A w tym ciało, nie. Krew, ciało i morderca. Porwałem waszego dyrektora. Jeśli chcecie jeszcze z nimi się zobaczyć, przyjdźcie o 19 pod ten adres.
Okej.
Co my tu teraz zrobimy, Karolin? To jest jeszcze napisane, że musimy...
Nie mam pojęcia.
Ten, kto przeczytał ten list, nie może o niczym powiedzieć, bo inaczej zabiją dyrektora.
To co my teraz zrobimy?
Nie mam pojęcia! Oni tu piszą, że się dowiedzą, jak policja będzie wiedzieć. O Jezu, no.
No nie wiem, co trzeba zrobić. Może trzeba przyjść o tej 19, tylko nie było napisane, co mamy wziąć.
Chyba nic, nie wiem, co chcą. Może nam powiedzą na miejscu.
Dobra, to przyjdziemy najwyżej o 19. A <clears throat> czytałaś, gdzie dokładnie mamy tam się spotkać?
Na ulicy Różanej 5. Pod takim starym domem.
O Jezu.
A co tu się dzieje?
Luna, musisz nam pomóc.
Niby czemu?
Bo porwali naszego dyrektora.
Kto?
Nie wiemy.
Okej, pokażcie mi to. Znam ten cytat. Uff, dobra, posłuchajcie, powiem wam o czymś, ale to jasne, to jest tajemnica, jasne?
Dobrze.